Cześć wszystkim, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z takim challenge'em zgadywanie książek, ale będę je zgadywać po swoich recenzjach, które pisałam już dawno temu. <clears throat> Jako że po napisaniu recenzji mało pamiętam z tego, co tam napisałam, więc postanowiłam zrobić taki challenge. Mam tutaj 10 recenzji, więc... O Jezus, <laughs> aż lecą. Więc wybiorę chyba 5 w tym filmie i zobaczymy, jak mi pójdzie. Mam nadzieję, że nie zostały tu wybrane recenzje, w których zdradzony jest tytuł, autor i coś bardzo ważnego. Natomiast nie wiem. Jeżeli będzie, no to niestety odpadnie to w przedbiegach. To, że będą imiona bohaterów, czy... I one w moich recenzjach są rzadko, gdyż rzadko pamiętam w ogóle imiona bohaterów. <clears throat> Natomiast jeżeli będą jakieś miejsca, nakierowania, to będzie ok, bo no ja niezbyt pamiętam wszystkich bohaterów z książek, które przeczytałam, czy wszystkie miejsca i niekiedy te książki mi się mylą powoli. W zeszłym roku udało mi się przeczytać 93 bodajże książki, więc tych książek jest sporo, więc wiadomo, że nie wszystkich tutaj bohaterów da się zapamiętać. Ja tu sobie rozłożyłam te 10 recenzji i sięgnę po pierwszą i zobaczymy, co tutaj jest. Tylko też, żeby nie otworzyć recenzji książki. <clears throat> Ma ona w sobie wszystko, co potrzebne, by nazwać ją ideałem. Chociaż wiadomo, że każdy ma inne odczucie ideału. Okej, to jakaś książka musiała wywrzeć na mnie duże <laughs> wrażenie. Powiem trochę o samej treści. Jak to post-apo jest mrocznie. Na świecie nie ma już ludzi. Cała władza spoczyła w rękach zwierząt. Okej, to by pasowało do dwóch książek, tylko że nie wiem, bo Folwark Zwierzęcy i post-apo z zeszłego roku premierę, które miało Wysadzeni z siodła. Jako że Folwark Zwierzęcy nie czytałam, w sensie w zeszłym roku, bo czytałam ogólnie tę książkę, ale nie czytałam i nie pisałam recenzji, a to są recenzje brane z Lubimy Czytać, no to No to postawię na wysadzonych z siodła. A to w ogóle był większy fragment historii, w sensie recenzji, zakryty. I tak, to są Wysadzeni z siodła Magdy Lewandowskiej. <clears throat> I to się w ogóle zaczynało tak, czy lubicie historie pełne mroku, które jednak mają w sobie dużo światła. Taką historią jest zdecydowanie książka Magdy Lewandowskiej Wysadzeni z siodła. To było zasłonięte. Także, okej. Pierwsza recenzja odgadnięta. Losujemy dalej. Biorę teraz tą. Też tak delikatnie otworzę. A lubicie dyniowe latte? W tej książce cała historia zaczyna się właśnie od niego. Matko. Z dyniowym latte. Co było z dyniowym latte? Coś chyba nawet niedawno czytałam z dyniowym latte, ale sobie nie <laughs> przypomnę, więc czytam dalej. <clears throat> Nasza główna bohaterka, Izabela, rozpoczyna właśnie nową, wymarzoną pracę. Czyli jak to w romansach, bo podejrzewam, że to romans, 90% bohaterek. Nie no, śmieję się, nie aż tyle. Firma, która ją zatrudniła, jest jednym z najlepszych pracodawców w Stanach Zjednoczonych, więc byłoby słabo, gdyby Izzy spóźniła się swojego pierwszego dnia. Jezus Maria. Co to jest za książka? Kilka mi przychodzi do głowy. Jednak wszystkie znaki na niebie wskazują, że właśnie tak się stanie. <coughs> Przepraszam. Dziewczyna nie umie wyobrazić sobie dnia bez dyniowego latte, a kolejka w kawiarni jest ogromna. Chociaż może i opatrzność czuwa nad Izzy. Gdy barista trzeci raz woła tajemniczą Amy po odbiór napoju, takiego samego jak zamówiła nasza bohaterka, dziewczyna podaje się za Amy i zabiera kawę. Dobra, już wiem, co to jest za książka. Jest to książka Przypadkowo Amy od Lynn Painter. To Amy mnie uratowało, ale czytam tę książkę niedawno i zapomniałam właśnie, że w zasadzie cała ta historia rozpoczyna się poniekąd od tego dyniowego latte. Także dwie recenzje już odgadłam. Trzecia. Ta będzie krótsza. A lubicie czytać książki duetów pisarskich? Jeśli tak, to polecam Wam tę książkę. Chociaż od razu uprzedzam, jest to smutna pozycja. Duety pisarskie. Znam kilka i nie pamiętam, czy czytałam jakąkolwiek w zeszłym roku.
Więc czytam dalej. Krótko o treści. Ezra budzi się pewnego dnia i odkrywa, że jego starsza siostra Bea zniknęła. Bez pożegnania, bez słowa wyjaśnienia. Dobra. To będzie książka Dawida Levitana i Jennifer Niven. Jak ta książka się nazywała? Zabierz mnie ze sobą. Taka blondynka jest na okładce. Jest to ta książka. <clears throat> Powiem, że idzie mi całkiem, <laughs> całkiem. Coś bym trudniejszego chciała wylosować. Postaram się tutaj. Ohoho. Młodzieżówki z tak ciężkim tematem rzadko kiedy spotykam. Ta zdecydowanie od pierwszych stron skradła moje serce i pomimo, że już jakiś czas temu ją przeczytałam, jest nadal obecna w mojej głowie. Okej. Coś kojarzę, to chyba jakaś niedawna moja recenzja. <clears throat> Natomiast ja już sporo ich <laughs> napisałam niedawno i ciężko mi przypomnieć sobie. Czytam dalej. Krótko o tym, o czym jest książka. 16-letnia Tessa ulega wypadkowi, co powoduje u niej utratę wzroku na 100 dni. Okej, czyli to jest 100 dni słońca. Nie pamiętam, jak się nazywa autorka. Abby Emmons. Dobra. Też łatwe. Wiecie co? Mamy już 4, więc teraz ostatnia piąta by była. I chyba ja przeczytam tylko moje odczucia o książce. Nie będę czytać tego wstępu, bo jednak treść książki dużo mi zdradza. Kolejna, ostatnia może już recenzja. Dobra. To, co mnie kupiło od razu, to gatunek. Lecz nie tylko, bo w tej książce jest coś więcej. Dusza i przewspaniały styl, w jakim jest napisana. Dusza w książce i gatunek. <clears throat> To może być fantastyka i to może być postapokalipsa, bo te dwa gatunki zawsze mnie kupują. Zobaczymy. Cała książka będzie nas trzymać w pełnym napięciu i w sumie napięcie to pozostanie w nas na dłuższy czas.
Napięcie to z czasem ustępuje miejsce wielu refleksjom, które również będą towarzyszyć podczas tej wspaniałej podróży. Okej. <laughs> Ciężkie. Lepiej tak, żeby było <laughs> ciężej niż łatwiej. Tematy, jakie są tam poruszane, to moralność, człowieczeństwo, przyjaźń oraz wszystkie inne ważne wartości, które w tak zniszczonym świecie nabierają dla nas nowych barw. Czyli to będzie jakaś postapokalipsa. Zniszczony świat. Trochę tych postapokalips w zeszłym roku przeczytałam, z czego się cieszę, bo to jest mój ukochany gatunek. Czy polecam tę książkę? Owszem, uważam, że każdy fan postapokalipsy powinien ją przeczytać i zobaczyć, jaki talent rośnie w tym gatunku. Czyli tak, wysadzenie z siodła miałam już tutaj, a więc to nie mogą być oni. Może to być Fenomen Macieja Rapy. To może być Tino Pie, chociaż Tino Pie chyba nie do końca jest postapokalipsą. I to może być mój dumny patronat Oni od Bogusza Zawiszy. I chyba postawię na mój patronat, bo w tej książce była dusza i w tej książce czuło się ten klimat i czuło się wszystko i tam były naprawdę poruszone bardzo duże wartości. Więc stawiam, że to są oni Bogusza Zawiszy. I tak jest. Nie czytam początku, a to na początku książka, którą widzicie na zdjęciu, jest moim dumnym patronatem. <laughs> O Jezus. Więc tak, udało mi się odgadnąć 5 moich recenzji, z czego 4 chyba trochę słabo zrobiłam, bo powinnam chyba nie czytać opisów książek i tylko w ostateczności po to sięgać. Także mieliśmy tutaj książkę Oni Bogusza Zawiszy, którą bardzo polecam. A 100 dni słońca, świetna młodzieżówka i świetny jest w niej klimat. Bardzo dobry.
Zabierz mnie ze sobą, też młodzieżówka i też wybitna i same pozytywne emocje we mnie zostawiła, chociaż jest to bardzo smutna książka, pomimo tego, że wartościowa. Przypadkowo Amy, świetny romans, lekki, przez co wrócę zaraz do tej autorki. I Wysadzeni z siodła, postapokalipsa, trochę inaczej napisana, bo trochę z komediowym takim <clears throat> zabarwieniem. A wracając do autorki Przypadkowo Amy, czyli Lynn Painter. Boże, po jakiemu ja powiedziałam? Z akcentem rosyjskim. No to czytam teraz książkę Stawiam na nas tej samej autorki. Nie wiem, jak tutaj wyostrzyć. I ta książka też mi się podoba. Bardzo szybko się przez książki tej autorki płynie. Więc jeżeli chcecie zacząć coś fajnego, to jest taka młodzieżówka trochę, ale też uważam, że ta autorka pisze dla starszych, więc myślę, że może dla młodych dorosłych bardziej są te książki niż dla młodzieży. Natomiast młodzież na przykład Wstawiam na nas też odnajdzie coś dla siebie. No, więc taki miałam challenge. A więcej będzie w kolejnej części, kolejne 5, a może i jeszcze więcej zrobię, zobaczymy. Także co? Dzięki za obejrzenie <laughs> tego filmu, zapraszam do kolejnych. W kolejnych filmach planuję na pewno podsumowanie miesiąca stycznia, bo jak się okazuje, <laughs> całkiem spoko mi poszedł. Jak na razie. Zobaczymy, mam jeszcze kilka dni, żeby poszedł jeszcze lepiej. <clears throat> Planuję nagrać vloga i to będzie vlog podróżniczo książkowy, bo planuję 8 lutego jechać na mecz hokeja do Sosnowca, więc planuję Was zabrać ze sobą i zabrać ze sobą książkę, już wiem którą, bo też <laughs> moja przyjaciółka poprosiła mnie, żebym ją wzięła. Jest to książka związana trochę z hokejem, więc kolejny film to będzie vlog właśnie z czytania tej książki. No i co? Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć! Pa, pa!